Są miejsca na ziemi, gdzie piękno przyrody wzbudza w ludziach chęć dążenia do spełnienia swoich marzeń, tworzenia tego, co pomaga w rozwoju. Potencjał Wroniecki. Gmina Wronki, osiem wieków historii, trzysta dwa kilometry kwadratowe powierzchni, czternaście jezior polodowcowych, pięćdziesiąt dwie miejscowości, około dziewiętnastu tysięcy ludzi. Potencjał nieograniczony.
Wronki to gmina przyjazna mieszkańcom i ludziom przedsiębiorczym. Tutaj działa wiele nowoczesnych, dobrze prosperujących firm. Na skraju malowniczej Puszczy Noteckiej powstają nowe przedsięwzięcia. Nasz samorząd stwarza inwestorom partnerski klimat dla rozwoju. Korzystne położenie, dobre połączenia komunikacyjne, drogowe, kolejowe i wodne są dodatkowym atutem Grodu nad Wartą. Tutaj naprawdę warto inwestować.
To rozwój Amiki przyczynił się do powstania wielu wronieckich przedsiębiorstw, które są nowoczesne, produkujące na rynki krajowe i zagraniczne. Dominuje głównie przemysł metalowy. Z powodzeniem rozwijają się internetowe technologie, branża drzewna, budowlana, automatyka przemysłowa, informatyka. Wronki to miejsce, gdzie przyroda dominuje nad przemysłem. Skraj Puszczy Noteckiej, Dolina Warty daje wspaniałe możliwości rekreacji i wypoczynku.
Harmonijne funkcjonowanie przepięknej przyrody i przemysłu to dzisiaj rzadkość na skalę światową. Bogata historia i niezwykli ludzie. Infrastruktura sprzyjająca rozwojowi przemysłu i rekreacji. Zaplecze dla wielkich imprez sportowych i spotkań osobistych. Przede wszystkim jednak przyjazne otoczenie i ludzie gotowi realizować swoje pasje oraz pomagać innym w dążeniu do celu. To niezwykły potencjał.
Tu warto żyć i pracować.
Potencjał wroniecki. Stań się jego częścią.